Witaj, dostojny Melchiorze. Raduje się moje serce z tego spotkania. Czy też ujrzałeś gwiazdę i udajesz się do ziemi Izraela?
Pokój z tobą, Baltazarze. Tak, nim umrę, muszę koniecznie poznać Mesjasza. Poznaj Kacpra.
I spotkaliśmy się kilka dni temu w drodze do Jeruzalem. Idę szukać nowonarodzonego króla, a ten znak na niebie to znak od Boga.
Wiecie, gdzie szukać Mesjasza? Gdzie się narodził?
Nie wiemy, dlatego powinniśmy iść do króla Heroda.
On jako władca Izraela powinien wiedzieć, gdzie narodziło się dziecię. Ruszajmy w drogę.
Królu Herodzie, najjaśniejszy panie władco Judei, małżonka pyta, czy może cię odwiedzić.
Niech wejdzie.
Przynieś mi skrzynię ze złotem i moje klejnoty. Niech się nimi nacieszę.
Po trzykroć biada temu, który mnie zdradzi. Jestem królem jedynym.
O tak, mój mężu. Jedynym. Nie ma drugiego takiego króla na tym świecie. Jesteś jedyny.
Tu jest moje miejsce. Moje imię jest świętsze niż cesarza w Rzymie.
Najświętsze. Wiesz, w blasku twojej chwały i bogactwa i ja się ogrzewam. Jakże ja kocham klejnoty, luksusy, bogactwo i władzę.
Rozkaz cesarza Augusta wykonano, spis ludności zakończony. W Betlejem spokój, ale lud głośno mówi o jakimś cudzie, o królu Mesjaszu, który się narodził, żeby zbawić świat.
Co za brednie! Wiesz, lud pewnie mówi o naszym synu, kiedy, który kiedyś w przyszłości obejmie władzę i tron po tobie.
U bram Najjaśniejszego Pana stoją jacyś możni. Co mam czynić dalej?
Odejdź! Mężu Herodzie, czyżbyś kogoś jeszcze zapraszał?
Sługi! Co nowego?
Trzej królowie przybyli, Najjaśniejszy Panie.
Witajcie, królowie. Co was do mnie sprowadza?
Bracie, przynosimy ci pozdrowienia, królu Herodzie.
Witam was mile.
Przyszliśmy się zapytać, gdzie ten nowy król Mesjasz, Syn Boży, który narodził się w królestwie w Betlejem. On ma zbawić świat, zmazać grzechy, wskazać drogę do wieczności, nauczać o Królestwie Bożym, być królem nad królem, panem nad pany.
Co? Co mówicie? Zrodził się nowy król w moim królestwie? Ależ ja nic dotychczas nic nie wiem. Może to bunt. Któż wam to doniósł?
Król ten od dawna jest przepowiedziany. Świat czeka na niego od czterech tysięcy lat. Proroctwa głoszą, że gdy się narodzi, na niebie pojawi się nowa gwiazda.
I wyście już tą nową gwiazdę ujrzeli?
Tak, ona wiodła właśnie tu do ciebie, do twojej krainy. I szliśmy za nią, aż przyprowadziła nas do twojego królestwa.
Powiedz nam, królu Herodzie, gdzie ten nowy narodzony król?
Szukajcie gwiazdy. Ona wam drogę wskaże. Skoro tak głoszą dawne przepowiednie, a złożywszy mu pokłon, wstąpcie do mnie, by mi o nim opowiedzieć, abym i ja mógł pójść mu się pokłonić.
Żegnaj, czcigodny władco. Nie omieszkamy się ciebie odwiedzić w powrotnej drodze i przynieść ci dobrą nowinę o narodzeniu dzieciątka.
Wielcem rad z waszej bytności. Co oni bredzą? W nędznym Betlejem ma się narodzić nowy Zbawiciel, król żydowski, syn Boga? Czekali na niego cztery tysiące lat. Odpuści ludziom grzechy, przebaczy winy. Dorośnie, aby nauczać o Ojcu? Dorośnie, aby panować nad światem? Być może stanie się kandydatem do tronu, do mojego tronu. Widocznie się pomyliłem, myśląc, że nic mi nie zagraża.
Kochany mężu Herodzie, wiesz, tak sobie myślę, że wcześniej czy później oddasz władzę i tron opuścisz. Taka jest kolej rzeczy.
Precz, niewdzięcznico! Królestwo jest moje. Nigdy nie oddam berła i korony.
Herodzie, Herodzie, władza, bogactwo.
Idź precz, czarcie piekielny. Ja nikogo się nie boję.
Aż się w tobie złość gotuje. Tak boisz się tego maleńkiego dziecka?
Jestem niepokonany, niepokonany.
A jednak...
Tak, ty jesteś niepokonany, mężny, silny, odważny, ale boisz się małego dziecka. Boisz się, że wszystko stracisz. Boisz i słusznie, boisz się, boisz.
Precz, idź precz. Nie wiem, co to strach. Jestem możny wielki pan. Królestwo jest moje i tylko moje. Nikt mi go nie odbierze.
Oczywiście, to ty tu decydujesz. I tak ma pozostać. Nawet gdybyś miał mi oddać swoją duszę.
Co więc mi radzisz, ty stary demonie?
Chcesz mieć władzę, pieniądze, zaszczyty, to działaj, bądź bezwzględny, okrutny, bezlitosny.
Działaj. Ci ludzie Boga miłują nad życie. A ty, jeśli nic nie zrobisz, to jutro będzie początek jego panowania nad światem. <laughs> Zabij, zabij, zabij!
To jedyne wyjście, zabić Mesjasza. Tylko gdzie go znaleźć?
Zabij je wszystkie nowonarodzone. To jest gwarancja twojego panowania nad światem.
Mówicie, że to Mesjasz będzie panował nad światem? Gdzie on jest? Zarządzę rzeź niewiniątek. Krew z dzieci niech splami tą ziemię. Niech cierpią matki, patrząc na śmierć synów. Uczynię wszystko, by zachować władzę.
Władza to życie, pieniądze, zaszczyty. Dla władzy zabij nawet swojego syna.
Gwardia przyboczna wykonać rozkazy. Niech wszystkie dzieci płci męskiej wyginą.
Dobrze zrobiłeś. Będziesz nieśmiertelny. Będziesz szczęśliwy razem z nami w piekle.
Piekle! Pośród złoczyńców i najgorszych łotrów.
A precz ode mnie. Nic nie zrobiłem. Jestem niewinny. Ja mam czyste ręce.
Tyś jest nam bratem.
Ktoś po ciebie idzie?
Dalej do piekła, tam jest twoje miejsce!
Jesteśmy już chyba w połowie drogi, by odnaleźć maleńkiego króla.
Miasto to jakieś ogromne. Ludu tu tyle. Może chcą iść z nami odwiedzić króla. Zapytaj, władco.
Na bogobojny wyglądacie naród. Słyszeliście? Mesjasz się narodził. Pójdźcie z nami, aby go powitać. Orszak to będzie godny Zbawiciela. Straże, chorągwie, lud zrobi nam przejście.
Podły pracę niosę Pani, niża serca czysty. Do kadzidło mirę loto niesie Jezusie. Podajemy Ci ducha, od nas przyjmowierze.
Słyszysz ten stukot? Co tam się dzieje?
Na Boga, więc to prawda, co mówił anioł. Zaiste, najprawdziwsza prawda, anioły nie kłamią.
Czy to jest dzieciątko, co będzie zbawiać świat?
Bracia, pokłońcie się nieco ciszej, bo obudzicie maleńkiego.
Święta rodzina, padamy na kolana. Na łące czuwaliśmy, kiedy nagle z niebios rozległy się wołania.
Anielskie zastępy nam zwiastowały, że Bóg się narodził. Opowiadały o maleńkim Zbawcy, co przyszedł na świat.
Dzisiejszą noc z wami spędzimy, by chwalić narodziny świętego dzieciątka.
Dary wam składamy, chociaż ubogie to szczere.
Niechaj nam króluje po wsze czasy.
Kłaniamy Ci się, mały Zbawicielu.
Podróż była długa i męcząca, ale Bóg gwiazdę zesłał, by nas prowadziła.
To zaszczyt, Mesjaszu, móc stanąć przed żywym Bogiem i złożyć Ci skromne dary.
Kadzidło przyjmij, o najdroższe dziecię.
I złoto błyszczące, szlachetne i cenne.
I mirrę cudowną o woni rajskiego drzewa, niech Cię, Panie, od złego chroni.
Porzuciliście swoje pałace, stroje, wygody i przyszliście do nowonarodzonego dzieciątka. Dziękujemy wam.
Tak, wielka jest wasza wiara.
A wy, pasterze drodzy, żeście tu przybyli do nowonarodzonego dzieciątka, dary złożyli. Dziękujemy wam, niech wam Bóg za to hojnie wynagrodzi.
Pieśnią Jezusa wszyscy uwielbiajmy, na Jego chwałę głośno zaśpiewajmy.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolenda, Kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolenda, kolenda.
Organizatorami trzeciego Magnuszewskiego Orszaku Trzech Króli byli Gminna Biblioteka Publiczna Centrum Kultury w Magnuszewie, Amatorska Grupa Teatralna Pasja, Parafia Magnuszew oraz jednostka O S P w Magnuszewie. Patronat nad wydarzeniem objął wójt gminy Magnuszew Marek Drapała.
Kolenda. Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko. Hej, kolenda, kolenda.